Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj prosta taka sprawa, co warto zrobić z nowym gaźnikiem, nie tylko chińskim, bo niektóre fabryczne gaźniki, nowe, oryginalne, zamy, inne, również wymagają takiej kontroli. I dzisiaj sobie to wspólnie zrobimy i zobaczymy, czy faktycznie warto było zajrzeć. A więc zaczynamy. Nowy gaźnik. Jest to gaźnik do pilarki mojej, pilarki Green Cato N A C, czyli do Green Cata, który stanie się nakiem. Warto sobie na pewne rzeczy zwrócić uwagę, czyli na przykład tutaj ułożenie tej kopułki, jakby Wam odkleiła się tutaj membrana, że z tej strony ma być ta dziurka. Tak naprawdę nie jest bardzo istotne, z której strony ta dziurka będzie, ale niech już to jest tak, jak ma być. Ok, a więc odkręcamy sobie te cztery śruby. Warto sobie przede wszystkim yy, te śruby, nawet jakbyście nie chcieli już do takiego gaźnika zaglądać, to warto sobie je chociaż dokręcić. I to taka moja uwaga dla Was, że naprawdę warto sobie to zrobić, skontrolować sobie tą sytuację, jak ten gaźniczek w środku wygląda. Obydwie strony trzeba odkręcić i obydwie strony trzeba skontrolować, w tym dokręcenie tychże właśnie tutaj wkrętów. No i kolejny film z Wami, widzowie, miło sobie spędzimy czas. Jest. I co mamy sobie sprawdzić z tej strony? Jest to wiadomo chiński gaźnik. Tutaj widać dyszę. W środku też zaworek. Bo te wszystkie elementy mogą ulec uszkodzeniu. Brok. Solidnie zaklejony tutaj jakimś lepiszczem. No i mamy tutaj języczek. Jest to gaźnik yy, chyba typu Walbro. Z tego co widzę, jest opisany w ten sposób. Jest to gaźnik jakby oryginalny. M C szesnaście A dwadzieścia, myślnik dwadzieścia, dwieście osiemnaście A, myślnik małe a. H L H I C, czyli Hiltz, coś takiego. Co z tej strony robimy? Sprawdzamy dokręcenie tej śruby. Jest dokręcona. Nie siłujcie się z tym, to naprawdę nie musi być dokręcone. Nie wiadomo jak mocno nawet. Pamiętajcie, dobranie zawsze wkrętaków. Troszeczkę poszła. Teraz musimy sobie sprawdzić, skoro to jest gaźnik typu Walbro, Ta blaszka tego zaworka iglicowego powinna być na równi z tą podkówką. W tym miejscu jest taka podkówka, ja to nazywam, i to jest zaworek iglicowy. Możecie to sprawdzić jakimś takim przymiarem, który się oprze tu i tu, lub możecie to sprawdzić przymiarem dedykowanym. A możemy również wykorzystać właśnie taki przymiar do gaźników Walbro. Teraz <clears throat> jak sprawdzić, nawet jak nie mamy pojęcia, jaki to jest typ gaźnika, poprawność tego ustawienia. Przykładacie sobie przymiar. Przykładacie sobie przymiar tak, by oparć się na podkówce. I jak widać, ten listek się nie opiera na podkówce. Ten listek już opiera się na podkówce. Właśnie w ten sposób używacie tego przymiaru, że on się musi oprzeć tu i tu na krawędziach korpusu gaźnika i tutaj na języczku. To intuicyjnie. Czyli sobie jakby kalibrujecie ten sprzęt, tak? Upewniacie się, czy wszystko jest na pewno poprawnie. Ciężko powiedzieć, bo nie wiem, co tam widzicie. Nie wiem, czy będziecie widzieć dokładnie płaszczyznę. No i w tym momencie, skoro już wiemy, że na pewno opiera się, można te podkówki dwie sprawdzić, tak? Tutaj tak samo. Te podkówki nie są nawet równe. Lewa podkówka jest troszeczkę jakby wyższa, ta prawa tutaj jest jakby troszeczkę niższa. Więc ja się sugeruję też przymiarem. I co? I można powiedzieć, że języczek jest prawie że idealnie. Jeszcze go sobie tutaj ruszę. Tak powiem, rozruszam go tak, troszeczkę go tak wezmę tak do góry jakby na siłę, ale nie na siłę, tylko tak delikatnie go smyrnę. I sprawdzamy jeszcze raz. O, widzicie, teraz haczy, jak teraz po nim przejadę. Dokładnie, delikatnie chcę haczyć. Ale ja go nie podgiąłem. Teraz ja go tutaj troszkę tak wcisnę, żeby on się ułożył tak jakby do pracy. Ale mówię, ja go nie podginałem. No, jest tolerancja błędu. Powiedzmy, że może tak być. Możemy go lekko skorygować. Ale to powiedzmy, że tutaj go przyciskam i naciskam tutaj na zaworek. Tylko też niezbyt mocno, żeby też nie uszkodzić zaworka. No i już jest, można powiedzieć. Jeszcze lekko haczy, ale to leciusieńko. Plus, minus, jest jakaś tam tolerancja. O, jest. No, można powiedzieć, że tak może być. To jest jak najbardziej w granicach błędu. Dlaczego to robicie i dlaczego jest taka różnica w tych gaźnikach? Yy, tutaj macie taki trzpień. I teraz jak patrzycie na membranę, w zależności od długości tego trzpieniu, jeżeli macie trzpień niziutki, kilka setek milimetra, no to wtedy wówczas ustawiacie najczęściej gaźnik na równo z korpusem, czyli po prostu zrobilibyście języczek w ten sposób, jak Wam już pokazywałem kiedyś. A skoro macie tutaj ten trzpień właśnie też wysoki, to musicie ustawić to zgodnie z, z tym, Z tą podkówką lub właśnie na taki przymiar, żeby czasem nie doprowadziła sytuacja do tego, że zaworek ustawicie sobie na równo z korpusem gaźnika i wtedy on będzie cały czas otwarty, pilarka będzie Wam się zalewać, nawet nie uda Wam się jej uruchomić. I to tyle, jeśli chodzi o tą stronę. Sprawdzamy sobie teraz drugą stronę. I co sprawdzamy z tej strony? Z tej strony oczywiście dokręcenie również tej głównej śruby dociskającej ten główne wieczko, główny dekiel. I z tej strony sprawdzacie sobie właśnie stan membrany, jak to wygląda. Jak widzicie, nowa membrana też nosi pewne ślady odkształceń, delikatne, no jednak to skręcone. I sprawdzacie sobie poprawność ułożenia sitka. W tym przypadku siteczko usadzone, osadzone jest wzorowo. To tyle. I w ten sposób macie taką pewną pewność dla samego siebie, że ten gaźnik jest w miarę ok. Jeżeli chodzi widzicie o wkręty regulacyjne, są tutaj zabezpieczone na specjalny wkrętak. Taki wkrętak też posiadam. Wolałbym tutaj zwykłe, zwykły śrubokręcik, ale znowu ten śrubokręt taki charakterystyczny jest na tyle fajny, że on po prostu nie wyskakuje. On po prostu Wam tutaj przy regulacji, jak go ustawicie, no po prostu jak go już tu włożycie, to on po prostu tak sobie siedzi, nie? I to tyle w dzisiejszym krótkim odcinku. Ja będę przystępował do montażu tego gaźnika do pilarki Greenkuto N A C. To tyle w dzisiejszym krótkim odcinku. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, czy warto właśnie przejrzeć taki gaźnik, czy warto sobie sprawdzić te rzeczy, o których wspomniałem, czy po prostu dać sobie ten spokój i zakładać w ciemno. Hej!